I mamy to! Siódmy mecz finałów. Po raz pierwszy od 2016 roku, od pamiętnego finału Golden State Warriors Cleveland Cavaliers. Cavaliers wygrali 4-3. Siódmy mecz to może mieć znaczenie w kontekście tej rundy, tej finałowej rundy tego roku. Siódmy mecz wygrali w Oakland. Cleveland wygrali 4-3 całe finały. Natomiast w rywalizacji Indiany z Oklahomą jest 3-3. Po dwóch świetnych meczach Oklahomy, czwartym i piątym, gdzie zdominowali fizycznie drużynę z Indiany. Znakomicie grali w obronie, jeszcze lepiej w ataku. Wydawało się, że Indiana może mieć problem z powrotem do swojej dobrej dyspozycji, szczególnie z pierwszego i trzeciego meczu. Tym bardziej, że nie wiadomo był występ Tyrese'a Haliburtona, ale okazało się, że zagrał i zagrał bardzo dobrze. I Indiana ten mecz wygrała. Ale jaki to był mecz? Pierwsza połowa właściwie, bo rozstrzygnęła zwycięstwo w tym spotkaniu, a szczególnie druga kwarta, w której znakomita, to rewelacyjna obrona Indiany i z tego wychodzące mordercze kontry rozbiły strefę, rozbiły obronę Oklahomy. Nie zdążyli wrócić do obrony. Najlepiej broniąca drużyna w lidze, nie tylko w sezonie zasadniczym, ale i w playoffach. Jej gracze w drugiej kwarcie nie zdążyli wrócić do obrony na czas, żeby zapobiec tym morderczym kontrom. Zatem mamy po sześciu meczach remis 3-3 i siódme spotkanie w Oklahomie zapowiada się niezwykle ciekawie. Jest pytanie, czy Indiana utrzyma ten poziom gry, ten poziom intensywności. Wiemy, że to się zmienia w tym cyklu finałowym tych sześciu meczów. Raz lepszą dyspozycję fizyczną prezentuje Oklahoma, innym razem Indiana, tak jak choćby w ostatnim meczu. Pytanie jest otwarte, nie podejmuję się typowania. Dla mnie najważniejsze jest to, że doczekałem się po tylu latach siódmego meczu i życzę Państwu i wszystkim oglądającym NBA wielu emocji w siódmym spotkaniu z niedzieli na poniedziałek w Kanał Plus Sport.